Wiktor Kamer, Krakus, motocyklista, podróżnik i poszukiwacz przygód. Niezwykłe wyzwanie, ponad jedenaście tysięcy kilometrów i tylko dwa koła. MOTOVBLOG. Grecja, kolebka europejskiej cywilizacji, filozofii i architektury, ale to także kraj niesprzyjającego klimatu, wysuszonych pól i niekończących się remontów dróg. Sprawdźmy, jak wygląda ten świat okiem motocyklisty.
Jestem na granicy bułgarsko-greckiej. Musiałem zdjąć kask, żeby mnie pani rozpoznała. A co by było, gdybym to nie ja jechał, tylko ktoś inny? A kto ma jechać, jak nie ja? Ja jadę, mój motor, ja jadę, mój dowód osobisty. Ja przekraczam granicę. A, jakiś dramat. Temperatura osiągnęła apogeum, była około trzydziestu pięciu stopni. Dramat termiczny. Byłem tak zmęczony, ledwie żyłem, ale wiedziałem, że muszę jechać. Ale gorąco! A!
I looked over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me.
Temperatura mnie chyba zabije. A będzie jeszcze bardziej gorąco, bo zjeżdżam na samo południe Grecji na początku lipca do Aten, gdzie temperatura może przekroczyć ponad czterdzieści stopni. Dramat. Wjechałem do Grecji, zacząłem zastanawiać się, Do czego jest podobna ta Grecja jako kraj, z których znam? I pierwsze moje skojarzenia już na autostradzie po przejechaniu granicy greckiej skojarzyło mi się z południem Włoch. Południe Włoch, które znam bardzo dobrze, bo, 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 bo mamy tam rodzinę. Miasta są tak podobne do siebie. W ogóle wyjdźmy od tego, że Bułgaria, moim zdaniem, jest bardzo podobna do Grecji, a Grecja tutaj do południowych e, Włoch. Saloniki to e, duże e, portowe miasto, e, dużo młodych ludzi gdzieś tam się po tym bulwarze e, przechadzających, jeżdżących na skuterach. Jedzie ktoś koło mnie tutaj zaraz. A, proszę. Misiu jedzie na jakiejś pięćdziesiątce. Jeszcze jakaś jedna lady chyba za mną. Puścimy ją. Proszę. Samochody zajeżdżają sobie drogę, trąbią, jest taki wszechobecny chaos panujący. No czuć takie tętno południowego miasta. Ilość pasów jest kwestią umowy, graficznym zasugerowaniem, ile pasów, jak można jechać. Nie ile jest pasów namalowanych, tylko ile się zmieści samochodów. Nam, Polakom, czyli osobom, które funkcjonują w kulturze środkowoeuropejskiej, wydawać się może, że, że, że jest to nasycone pewnego rodzaju chaosem i taką męczącą aurą. Próbuję dojechać do centrum, e, znaczy mówiąc o centrum, mam na myśli port. Chciałbym się z morzem przywitać. Trochę się pokręciłem po mieście, żeby zobaczyć, jak to miasto wygląda, bo chciałem dojechać do centrum, dojechałem do portu, do takiego bulwaru, gdzie wiedziałem, że, że, że po dojechaniu odpocznę chwilę i już się będę kierował na zewnątrz miasta. Pięknie. W końcu w całej tej podróży chwilę, chwilę, chwilunia oddechu i relaksu po <laughs> dwustu kilometrach gorącej jak piekło autostrady. Nadmorski bulwar. Piękne, błękitne, lagunowe morze. I trochę optymizmu. Na razie no, te wszystkie zaległości, które miałem z uwagi na motocykl, udało mi się nadrobić, więc jestem zgodnie z planem. No i mam nadzieję, że tak będzie do końca podróży. No i jutro kolejny dzień. Jadąc autostradą od strony Salonik, praktycznie jak okiem sięgnął puste i gołe stepy. Ciekawe. Zobaczymy, co będzie dalej. Wjechałem do Aten. Ateny bardzo przypominały mi Rzym, jeżeli chodzi o zgiełk, jeżeli chodzi o ruch.
Krążąc po Atenach, cały czas szukałem Akropolu, czyli tego słynnego wzgórza z tymi najsłynniejszymi ruinami, których znaleźć nie mogłem.
Wiktor chciał poznać drogowe zwyczaje Greków, jednak wśród tysięcy skuterów wtopienie się w ruch uliczny Aten wcale nie było proste.
Kurczę, może bym sobie kupił taki maxi skuter? O, jak się przytulają. Zielony. Wszyscy mi się przyglądają, co to za gościu w tym kasku tu jeździ. Co to w ogóle za gościu w tym kasku? Po co jeździć w kasku? O, o. Ale bym gościa... Te pasy są szaleniczne. Hmm. Hi, hello. Jestem na miejscu. Znaczy, na miejscu w sensie gdzieś tu. Ale gdzie ten... A, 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 coś tu się... Dostał. I dopiero wtedy zobaczyłem, okej, hej, ja wiem, gdzie jestem. Jestem w Atenach, a to, co zobaczyłem, to jest to, czego szukałem. Wyjeżdżam powoli z Aten. Spędziłem tutaj godzinę. Mam. Bardzo chciałem jechać na północ, czyli już w stronę Albanii, żeby jednak mimo wszystko przejechać, przeskoczyć do Albanii, bo no, w Grecji spędziłem już raz, dwa, dwie doby. Byłem śpiący, byłem zmęczony, spowolniony. Nie napiłem się kawy w ogóle rano, bo ta kawa była kiepska dosyć w tym hotelu. Było mi gorąco, więc się chłodziłem, podnosiłem ręce, żeby mi powietrze wlatywało a, przez rękawy. Dobre trzysta kilometrów. Jechałem tak trochę autostradą, trochę przesmykami, trochę autostradą, trochę przesmykami. Z jednej strony można było jechać szybciej, czyli sto trzydzieści, sto czterdzieści, ale było sakramencko nudno. Albo gdy autostrada przechodziła w jednopasmowe, można było jechać wolniej, ale w bardziej urozmaicony sposób. No piękne widoki, piękne góry. Fajną atrakcją był niesamowity most długości, śmiało mogę powiedzieć, pół kilometra, z grubymi takimi potężnymi linami, bardzo prosty, łączący kontynent z jedną z wysp greckich. Oczywiście po, zja- po zjeździe z tego, z tego, z tego mostu należało uiścić opłatę w wysokości chyba dwóch euro, z tego co pamiętam. Ta Grecja, ta Grecja południowo-zachodnia Jest ładna, są wzgórza, są szerokie drogi. To jest nieprawdopodobne wrażenie, nieprawdopodobne wrażenie w momencie, kiedy po dziesiątkach, setkach kilometrów, jadąc płaską autostradą, nagle wjeżdża się pomiędzy piękne, zielone szczyty, więcej zakrętów, chociaż motocykliści to kochają. Prawo, lewo, no ja, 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 ja dzięki temu w ogóle czuję, że jeżdżę, czuję, że żyję.
piętnaście państw Europy, dwadzieścia pięć dni spędzonych w trasie. Dwa koła, dwa cylindry, jeden człowiek i zero ograniczeń. Dokąd droga zaprowadzi naszego bohatera? Zobaczcie już za tydzień w następnym odcinku MOTOVBLOG.
Gimnastyka na motocyklu to podstawa.